Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przybądź, Duchu Święty, ześlij z nieba wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie, w pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie, światłości najświętsza, serc wierzących wnętrza, poddaj Twej potędze. Bez Twojego tchnienia, cóż jest wśród stworzenia, jeno cierń i nędzę. Obmyj co nieświęte, osłym wlej zachętę, ulecz serca ranę. Nagnij co jest harde, rozgrzej serca twarde, prowadź zabłąkane. Daj Twoim wierzącym, Tobie ufającym siedmiorakie dary. Daj zasługę męstwa, daj wieniec zwycięstwa, daj szczęście bez miary. Amen, alleluja. Ukochani przez Boga, kontynuujemy naszą modlitwę związaną z, z oktawą po zesłaniu Ducha Świętego i przyglądamy się darom. Jeszcze raz przypomnę, że dary, którymi już są te konkretne, szczególne, które są, które są owocami Ducha Świętego, z jednej strony są nam dane przez Ducha Świętego, ale z drugiej strony wymagają ścisłej współpracy. Przyjąć dar, czyli ziarenko, które otrzymuję, otrzymuję zasadzić na glebie mojego serca i teraz dbać o tą glebę przez podlewanie, troskę, osłonięcie od mrozu. I to wszystko się w nas dokonuje właśnie poprzez to, to Boże ziarenko przyjmujemy przez przede wszystkim sakramentalne spotkanie z Panem Jezusem, modlitwę, formację, a także ciągłą pracę nad sobą.
Zatrzymując się na darach, to wiemy, że w obecnym tłumaczeniu Pisma Świętego zwykle podaje się nam dziewięć darów, ale jeśli popatrzymy na to, co nam przekazuje tradycja, stare łacińskie tłumaczenie Wulgaty pewne dary jakby szerzej jeszcze rozwija i wylicza tam jeszcze dodatkowe trzy dary. I, i dzisiaj zatrzymamy się jednak bardziej nad tym, by jakby odróżnić dary od owoców. Dary, które Duch Święty nam daje, to są dary uświęcające, czyli daje mądrości, rozumu, umiejętności, rady, męstwa, pobożności i bojaźni Bożej oraz dary charyzmatyczne. Te dary charyzmatyczne są dawane w wolności przez Ducha Świętego tym, którym On sam chce. I stąd nie każdy może być apostołem, nie każdy też otrzymuje dar uzdrawiania, natomiast wszyscy mogą być cierpliwi, pokorni, objawiać w sobie owoce Ducha Świętego. Te, o których już mówiliśmy, miłość, to jest nade wszystko szukaniem dobra drugiego człowieka i dawaniem mu siebie w darze, z tą świadomością, że będziemy osądzeni pod wieczór życia, jak mówi święty Jan, będziemy osądzeni właśnie z miłości, a święty Mateusz zapisuje te słowa Pana Jezusa: byłem głodny, daliście mi jeść, byłem spragniony, daliście mi pić, byłem przybyszem, a przyjęliście mnie, byłem nagi, przyodzialiście mnie, byłem chory, odwiedziliście mnie, byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie. Dar i ten kolejny owoc, dar i współpraca z człowiekiem, a więc kolejny owoc to radość, którą też rozważaliśmy już i jak wiemy, wbrew temu, co mówi świat, możemy być radośni, nieść tę prawdziwą radość innym także wtedy, kiedy cierpimy, kiedy przeżywamy różnorakie przeciwności, a wiemy, że tą szczerą radość też zawsze znajdujemy w dobrze przeżytej spowiedzi świętej, w konkretnych uczynkach miłości wobec innych. Mała święta Tereska nam powiada, jak ci jest ciężko, idź dobro dla drugiego, a ci ulży. I to też się sprawdza. Tym dobrym sposobem przyjmowania radości jest także to uczenie się i radości, ucieszenie się, kiedy słyszysz o dobru i szczęściu, które spotkało drugiego człowieka. Jesteśmy wszyscy zespołem naczyń połączonych. Kolejny owoc Ducha Świętego, pokój w sercu, pozwala nam stawiać czoła przeciwnościom. Kiedy patrzymy między innymi na tych ludzi, którzy byli wierni, najpierw walczyli z jednym systemem totalitarnym, brązowym, a potem, kiedy przyszedł ten, który również wiarę zabierał, to wielu z nich, tak jak Inka, mówią: zachowałem się tak, jak trzeba. Pokój w sercu, który pozwala stawiać czoła przeciwnościom. Pokój w sercu jest także zadaniem dla każdego z nas. <clears throat> Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój. Po angielsku to jest peacemakers, czyli czynią pokój. Będą nazwani synami Bożymi. Również kolejny owoc, cierpliwość, która nam pozwala ufnie trwać w nadziei, oczekując na wyzwalające działanie Boga w naszym życiu, które pozwala przetrwać najgorsze kryzysy i cierpienia. Święty Paweł nam powie w swoim hymnie o miłości, pierwszy list do Koryntian, trzynasty rozdział, że to miłość jest cierpliwa. Oczywiście, że dopada nas czasami pokusa, żeby tak w miarę szybko, łatwo siebie usprawiedliwić to, co nam nie wychodzi, ale nie potrafimy tego robić wobec tych, którzy nam w jakikolwiek sposób zawinili. Czasami się zdarza i w małżeństwach, że wyrzucają sobie, popełnią tam kiedyś przewinienia. To wszystko jest okazją do ćwiczenia cierpliwości. To właśnie cierpliwość podyktowana miłością otwiera drogę do przebaczenia. Kolejny owoc, uprzejmość. Uprzejmość to nie jest wyćwiczony gest polityków, którzy chcą zdobyć głosy wyborców, ale to jest owoc prawdziwej kultury osobistej, także szacunku i otwartości i przede wszystkim dla ucznia Jezusa to jest konsekwencja dostrzegania w drugim człowieku Chrystusa. <clears throat> Ten owoc też prowadzi bardziej do pojednania, także do mądrego zażegnywania sporów. Oczywiście trzeba tu dodać, że Taką ciekawą konferencję. Ci, którzy słuchali księdza Cholewy już nieraz to wiedzą, że on też mówi, że to, to nie jest tak, że ma mówić, że nie ma problemu, wszystko jest okej. Trzeba rzeczy nazwać po imieniu i właśnie nazywając rzeczy po imieniu, stając w prawdzie, trzeba podjąć decyzję na przebaczenie i pojednanie. Przeciwności, trudności, kryzysy i konflikty są także po to, aby z nich Pan Bóg mógł, jeśli my Mu pozwalamy, wyprowadzać dobro. Kolejny owoc to jest także ten, który wynika z mojego zjednoczenia z Bogiem, podobnie jak poprzedni. One wiążą się z tym owocem, który wylicza w tłumaczeniu Hieronim Wulgaty, mianowicie wynika z, te, z tego owocu, którym jest żywa, działająca wiara. Święty Paweł w liście do Tytusa, trzeci rozdział, przypomina, że jest ta dobroć gotowością do wszelkiego dobrego czynu. To nie chodzi tylko o czynienie dobrych uczynków, ale to jest coś więcej. Kiedy wszystko ci mówi, patrząc na drugiego człowieka, znienawidź go, bo dostałeś wielkiej krzywdy od niego, to wtedy ten działający owoc sprawi, że otwiera się na inne spojrzenie. W Ewangelii czytamy, jeśli ktoś uderzy cię w jeden policzek, nadstaw mu i drugi. Właściwe rozumienie tego tekstu nie jest takie, że kiedy ktoś cię uderzy, nadstaw drugi, żeby równo puchło i buzia była mniej więcej podobnie wyglądająca. Sam Pan Jezus, i kiedy uderzony jest w czasie przesłuchania u arcykapłanów, uderzony raczej, tak mówią egzegeci, albo bardzo usztywnioną skórzaną rękawicą, która działa jak metal, albo też ona była wzmocniona metalem, że ta część chrzęstna nosa Pana Jezusa, jak potem widzimy na, na całunie, badania na to wskazują, to właśnie Pan Jezus nie mówi mu, uderz mi z tej strony, żeby mi równo puchło, tylko mówi, czemu mnie bijesz? Jeśli, jeśli dobrze powiedziałem, czemu mnie bijesz, a jeśli źle, to udowodnij. W ty, ten owoc trzeba ćwiczyć. O ile nie musimy owoców w ogródku dotykać, czy warzyw i przyspieszać je, czasami dzieci bardzo przyspieszą, już się nadają do jedzenia, ale musimy współdziałać z tym, działając, z tym działającym darem, którym jest owoc Ducha Świętego. Ale trzeba także uczyć się przyjmować dobro od drugiego człowieka.
Jakimś takim szczególnym przykładem dla nas jest święty brat Albert, który wiemy, że odbył długą duchową drogę. I potem dojdzie do tego, że powinno się być dobrym jak chleb. Powinno się być jak chleb, który dla wszystkich leży na stole, którego każdy może kęs dla siebie ukroić, nakarmić się, jeśli jest głodny. Wśród owoców także wyliczona jest wspaniałomyślność. Ta wielkoduszność, czy ta duchowa hojność wyrażająca się materialnie, to jest postawa, która szuka prawdziwego dobra drugiego. Nie po to, by mu sprawić przyjemność, albo by on mnie pochwalił, że ja mu coś dobrego powiedziałem, ale musi mi zależeć na prawdziwym dobru bliźniego, czyli by szedł drogą zbawienia. W ramach tej wspaniałomyślności również jest, oczywiście ona musi być związana z prawdą, jest taka również i zachęta, żeby bratu pomóc lepiej iść drogą zbawienia. Wielu też powiada właśnie, że ten owoc działa w ten sposób, że z pewnego rodzaju odruchem wobec będących w potrzebie, będących siostrę czy brata. Przyznam, że zawsze czułem się trochę tym zawstydzony, kiedy widziałem, jak z ojcem Kevinem chodziłem, czy to w Polsce, czy tam w innych krajach czasami, gdzieś tam byli żebracy, to ojciec Kevin zawsze wyciągał pieniążki i im dawał. Czułem się wtedy zawstydzony. Oczywiście można tu stawić pytanie, czy to było na alkohol, czy na narkotyki, ale widziałem, że to była jako taka dość stała postawa, kiedy byliśmy kiedyś na Słowacji, na, na rekolekcjach prowadzonych dla kapłanów, to pamiętam, że zanim się te rekolekcje rozpoczęły w Koszycach, to była taka rozmowa z pewnym klerykiem, to był młody chłopak, wyszło, że no, tam sytuacja jego domowa nie jest taka, że tak powiem, najbardziej no, zamożna, że tak, tak to nazwijmy. I wtedy właściwie widziałem, że ojciec Kevin, któremu ktoś podawał dość drogi zegarek, wziął go jednym gestem, dał temu klerykowi. On teraz już jest księdzem młodym, dość gorliwym. Niedawno właśnie siostrze napisał, żeby podziękować też, no już wie, że ojciec odszedł już do domu ojca, ale za ten gest podziękować, który jemu bardzo dopomógł. Nie tyle w sensie materialnym, co on poczuł się wtedy bardzo dowartościowany, bo to dla niego, dla niego bardzo głębokie, duchowe, potrzebne dla niego doświadczenie.
Biblia też mówi o łaskawości. Święty Paweł w pierwszym do Koryntian, trzynastym rozdziale mówi, że, znowu tu wracamy do hymnu o miłości, że miłość jest łaskawa, niektórzy nazywają życzliwa. Oznacza ona skłonność do czynienia dobra nie tylko wobec tych, których kochamy, który nam, którzy nam czynią dobro, ale to jest ta postawa płynąca z przekonania i pewnego rodzaju jest to konsekwencja tego, co powiedział Pan Jezus, że Jego słońce wschodzi nad złymi i dobrymi, deszcz pada na sprawiedliwych i grzeszników. To jest skłonność do czynienia dobra przede wszystkim wobec osób, które przez swoje postępowanie na to wcale nie zasługują, po prostu ich nie znamy. Mała święta Arabka Miriam Bawardy powiada, że Pan Jezus chce, żebyśmy bardziej kochali tych, którzy nie za bardzo są nam życzliwi. Samo słowo łaskawość pochodzi od słowa łaska. Po łacinie to jest charis, czyli darmo dany dar. Dar, na który się nie zasługuje. To my stale od Pana Boga otrzymujemy łaskawość, czyli miłosierdzie. I to wezwanie jest: bądźcie miłosierni, jak Ojciec wasz niebieski jest miłosierny. Rozważaliśmy już po części dar, owoc wierności, ale dodam tylko, że ten owoc jest w szczególny sposób podstawą zaufania. Jest to trwanie przy podjętych świadomie i dobrowolnie zobowiązaniach, pomimo różnorakich przeciwności, które na nas nadchodzą. To dotyczy nie tylko wierności małżeńskiej, wierności tych, którzy żyją w stanie rad ewangelicznych, wierności kapłańskiej, ale jest to przede wszystkim naśladowanie wierności samego Boga wobec człowieka. A Pan Jezus powie, że nawet jeśli my nie jesteśmy wierni, to Bóg jest na wierność. Święty Paweł tę myśl rozwija. Jeśli my się Go zapieramy, to On zaprze się, zaprze się nas, ale jeżeli my nie jesteśmy wierni, On wierności dochowuje, bo nie może, nie może się zaprzeć samego siebie. Dlatego właśnie ten, który nie postawił człowieka, ciebie i mnie pod władzę śmierci, ale posłał Syna, by dokonać zbawienia, jest wierny aż do końca. Już tu wspomnieliśmy, że Bóg dobre dzieło, które rozpoczął, będzie kontynuował.
Nawet jeżeli człowiek ma nieszczę- miał nieszczęście być niewiernym, upaść, Pan Bóg wciąż daje czas, by na dobrą drogę powrócić. I zakończmy modlitwą, którą tu nam proponuje Sylwek Szefer, swego czasu bardzo znany wydawca listu. I teraz tak prośmy o te dary, o uprzejmość. Duchu Święty, gorąca i czuła miłości Ojca i Syna, w łonie Trójcy Świętej jesteś uprzejmą miłością boskich osób, całą wydaną w porywie wzajemnego oddania się sobie, mocną, łagodną i wolną od skazy samolubnego istnienia dla siebie, spraw z Twego daru, by nasza miłość była uprzejma, pragnąca dobra chwały Bożej, dobra wspólnego ludzi, godnych miłości i szacunku. Broń nas od wszystkiego, co nieuprzejmie, brutalne, twarde, odpychające, poniżające innych, niegrzeczne, nadmiarę surowe, groźne dla małych i słabe, lekceważące i pogardliwe. Wychowuj nas, Duchu Święty, w Twojej miłości uprzejmej. Czyń nas ludźmi wyzwolonymi od dzikości i przemocy, abyśmy nie siali grozy na ziemi. Prosimy także o dar dobroci, Duchu Święty, Duchu dobroci, Boże dobry, jedyny, do, jedynie dobry, od którego pochodzi wszelkie dobro, bez którego nie ma dobra, obdarzaj nas Twoją dobrocią tak bardzo, żeby przez nas było na świecie ubogim w dobro coraz więcej prawdziwego dobra i dobroci. Spraw, byśmy byli dobrzy i spragnieni dobra i dobroci, zwłaszcza dla biednych, słabych, pogardzanych, krzywdzonych, pozbawionych praw, traktowane jako nawóz ziemi dla możnych i bogatych. Praw, byśmy szanowali i kochali wszelkie dobro i każdy przejaw dobroci, wystrzegali się pomiatania dobrem, niszczenia dobra, lekceważenia owoców dobroci, szydzenia z dobra i dobroci. Broń nas od złudzenia, że tylko siła i przemoc mają prawo do istnienia i stanowienia o życiu innych ludzi. Daj nam odczuć łagodną moc dobroci, daj nam święty smak dobroci, a obrzydzenie do szatańskiej nienawiści dobra, pragnącej zniszczyć wszelkie dobro natury i łaski. Obdarz nas pragnieniem dobra i dobroci. Usłysz i wysłuchaj nas, Duchu Święty. I prosimy o łagodność, Duchu Święty, o pełen delikatnej, Ty, który jesteś pełen delikatnej łagodności, choć bywasz czasem gwałtowną wichurą, przeważnie jesteś cichym wietrzykiem o wieczornej porze, jak ongiś w raju, jak wtedy, kiedy prorok Eliasz usłyszał głos Boga. Wyzwól mnie od niepotrzebnej gwałtowności, od złudzenia siły w porywie wzburzenia, od chęci narzucania innym swej twardej woli.
Duchu Baranka Bożego, który nikogo nie straszy, nikogo się nie boi, prowadź mnie mocno i łagodnie. Tam, gdzie moc i łagodność są potrzebne i pomocne. Daj mi mądrość, której cechą jest łagodność i wyrozumiałość, bym tak właśnie świadczył o prawdzie i dobroci Ojca, Syna i Twojej, Duchu Święty. Usłysz i wysłuchaj nas, Duchu Święty.
Veni Sancte Spiritus, Veni Sancte Spiritus.